Podobnie jak w grudniu zeszłego roku, tak i teraz w Ergo Arenie odbyły się otwarte Mistrzostwa Gdańska Szkół Podstawowych i Gimnazjalnych w rugby tag. Z tą różnicą, że podczas gdy poprzednio rywalizowano w hali treningowej gdańsko-sopockiego obiektu, tym razem turniej odbył się na jego głównej płycie.
Bardzo się cieszę, że udało nam się dotrzymać słowa i zrobić turniej na głównej płycie tu w pięknej hali Ergo Areny Gdańsko-Sopockiej. I uważam, że to jest dopiero, i to są już otwarte Mistrzostwa Gdańska. Docelowym naszym przedsięwzięciem jest to, żeby tu się odbywały ogólnopolskie mistrzostwa szkół.
Ogólnopolski program wprowadzający bezkontaktową odmianę rugby do szkół objął już swoim zasięgiem ponad dwadzieścia jeden tysięcy dzieci w całym kraju. Jednak cała akcja wyszła właśnie ze stolicy województwa pomorskiego.
W Gdańsku trzy lata temu powstał taki pilotażowy program dzięki miastu Gdańsk, Urzędowi Marszałkowskiemu, G O K owi i Lechii. Te cztery podmioty podpisały umowę, gdzie można było wejść dzięki niej do szkół, zrobić lekcje pokazowe, zainteresować szkoły tą zabawą, w tą odmianę rugby. Okazało się, że to jest bardzo fajna zabawa, dzieci chcą się to bawić, chcą w to grać. No i przez ostatni rok programu w Gdańsku brało udział ponad cztery tysiące dzieci.
Coraz więcej dzieci wie, czym jest rugby, grało w jego bezkontaktową odmianę i zna zasady. W zawodach w Ergo Arenie wzięło udział kilkaset młodych adeptów tej dyscypliny sportu.
trzydzieści osiem drużyn uczestniczy w zawodach z około trzydziestu szkół, nie tylko Gdańska, ale także okolic, a, a są także drużyny z Chojnic, z Olsztyna, więc mam nadzieję, mam nadzieję, że łącznie ponad czterysta dzieciaków będzie miało okazję tutaj biegać za jajowatą piłką.
Zasady rugby tag są bardzo proste. Na boisku zmagają się dwie pięcioosobowe drużyny. Nie ma kontaktu i gry nogą.
Dwa zerwane tagi, strata piłki. Jeden tag po trzech krokach zawodnik musi podać piłkę, natomiast zawodnik, który zrywał taga, musi oddać go przeciwnikowi. E, piłka do przodu, strata piłki, tak? Jeżeli, tak jak już wcześniej powiedziałem, dwa tagi zerwane, strata piłki. Jak widać, bardzo żywiołowa gra, e, dająca wiele emocji, jak przed chwilą tutaj e, małe punkty się liczą, ale, ale cieszy to, że jest takie współzawodnictwo i taka rywalizacja.
Na zawodach obecny był selekcjoner reprezentacji Polski Marek Płonka. Szukał zawodników do kadry narodowej.
Fajna inicjatywa i do, dobre propagowanie naszego sportu tutaj w środowisku.
E, Widzę, że frekwencja jest bardzo duża, także to cieszy. I może tutaj z, z tych zawodników może wyjdą jacyś zawodnicy, którzy będą trenowali w klubach, nie mówię koniecznie w, w naszym, tylko w różnych klubach i, i, i może wyrosną przyszli reprezentanci, także wszystko, wszystko przed nimi.
Które dzieciaki mają szczęście trenować pod okiem reprezentacyjnego selekcjonera?
Dzisiaj przyjechałem tylko z pierwszą klasą z Gimnazjum dwadzieścia pięć, także to jest Gimnazjum dwadzieścia pięć w Gdańsku. No zobaczymy, powalczymy. Widzę, że tutaj jest różnica wzrostu znaczna czasami, no ale pierwszy mecz nam się udało wygrać, zobaczymy, jak będzie dalej.
Na grę w reprezentacji Polski dzieciaków objętych programem nauczania w szkołach podstawowych i gimnazjalnych trzeba będzie jeszcze poczekać, ale jest to tylko i wyłącznie kwestia czasu.